Dobra, witajcie. Dzisiaj Wam opowiem o szachach. Szachy to są takie pionki. Najpierw musicie mieć planszę. Jak macie pionki, to ja za chwilę Wam pokażę, jak je, jak je ułożyć. Czekajcie. O, tu mam planszę i pokażę Wam, jak je ułożyć. Dobra, no to układam. Dobra, tak już ułożyłem. To jedna część, jak widzicie. Tu jeszcze będą czarne, te to słabo widać. Oczywiście, ale teraz, jak mamy tak ułożone, to jeszcze musimy te. Czekajcie, ułożę. No, zobaczcie, jak ja układam. Wy macie tu ułożone. Też ja z czarnych układam. Kolejny, kolejny, kolejny i kolejny. Patrzcie, tu jest rząd cieszek. Cieszka to po ukraińsku oczywiście pionek. Teraz goniec to taka figura. Goniec. Tu jest pierwsza linia, tu pierwszy kwadrat, drugi kwadrat i tu goniec. Pierwszy kwadrat od wieży się zaczyna oczywiście. Wieża, koń, goniec. Wieża, koń, goniec. Król, królowa. Tak. I konie. Dobra. Jak tak się gra, to teraz wam opowiem, jak się wszystkie figury ruszają. Na przykład też wam opowiem, jak się rusza król. O, pokażę wam. Tylko to weźmiem na chwilę. Te wszystkie pionki z planszy. I te też. Bo te nie będą nam potrzebne, tylko będę mówił czarne, bo biał, białe się tak samo ruszają jak czarne wszystkie figury. Patrzcie. Ja, król się rusza jeszcze tutaj. Się rusza tak, tak, tak albo tak. Ja jeszcze jest jeden taki trik, czy ym, trzema pionkami, wieżą i królem.
Mżo, we, m, pokażę wam to z waszej strony. Taki. Jeszcze z m, jednym koniem. Koń może sobie tu pójść. No i potem on, on nie będzie nam potrzebny. I teraz bardzo ważna rzecz. E, on tu. Jeszcze jeden pionek. Dobra, i teraz bardzo ważna rzecz. Król się nigdy nie poruszył, tylko tu wyszedł um, goniec, a tu um, ten konik. I teraz, jak król się rusza trzy razy, to znaczy, że coś się dzieje bardzo dziwnego w grze. Więc można tak zrobić i wieżą przeskoczyć tak, żeby się obronić. Dobra, to już pokazałem. Pamiętacie, król się rusza tak, tak, tak albo tak. Jak coś jest dziwnego, to tak, tak, tak albo tak. Dobra. Teraz wam opowiem, jak się rusza damka, czyli królowa. Ona się rusza na skos, po prostej linii na skos, po prostej linii skos, prosta linia, prosta linia, skos, skos i prosta linia. Wszędzie ruszają się na skos i na prostą linię wszędzie wokół siebie. Pionek. O nim trochę jest tak samo jak z królem. Król się rusza tak, tak, tak i tak. Ale pionek się rusza tak. A jak ma bicie, to się rusza tak, albo tak, albo tak. Jak tu ma bicie, to tak. Jak tu ma, to tak. Jak tu ma, to tak. On w ogóle bije tylko tu i tylko tu. To, to już nie wiem, czy tak bije. Chyba nie. Dobra. Po prostu są tu w linii prostej ułożonej i tak każdy ten idzie i wiecie. Czekajcie, weźmiemy kolejny pionek. Koń. Jak się rusza koń? On się rusza L, czyli tak i tak. Tak i tak, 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 tak i tak i tak i tak. Tylko tak musi się ruszać. Dobra. Teraz wieża.
Czekajcie. Wieża. Wieża tylko może się ruszać po prostych liniach. Tak, o tak, tak, tak. Tylko może o tak, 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 tak. Tylko po prostych liniach. Tak będzie. Teraz goniec. Goniec to taka podobna figurka to pionka. On się rusza zamiast tak, tak, tak. To się rusza oczywiście o tak, nasz kosz. O tak, tak. Wszędzie, gdzie jest nasz kosz. Dobra, opowiedziałem już wam. Mówiłem, że białe ruszają się tak samo jak czarne. I teraz wam opowiem bardzo ważną rzecz. Jak rozpoczyna się bitwę? Taką, ym, że... Dobra, nie będę wam opowiadać. Ym, I teraz zobaczcie. Patrzcie. Teraz ułożę wszystkie pionki, tu dwa rzędy czarnych, a tu dwa rzędy białych. Dobra. I za chwilę zobaczycie, jak to wyjdzie nam. Dobra, i tak prezentuje się ułożone. Tu jest rząd pionków białych, tu rząd pion, pionków czarnych, tu wieża, koń, goniec, król, damka, goniec, koń, wieża. I tu tak samo. Wieża, koń, goniec, królowa, król, goniec, koń, wieża. No i chyba to już wszystko. I, no i oto te dwa pionki powinniście zapamiętać. Biały, biała czeszka i czarna czeszka, czyli biały pionek i czarny pionek. Dobra, to chyba już wszystko w tym filmie. No i pozdrawiam moich kolegów ze szkoły, no i pa pa!